Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ewangelia o Zacheuszu to Ewangelia o wewnętrznym uzdrowieniu. Uświadomiła mi to jedna zakonnica, która podczas tego czytania, czytania tego fragmentu, odzyskała wiarę w siebie. Przez pół życia myślała, że na miłość trzeba zasłużyć. Bała się bezpośrednich spotkań z różnymi ważnymi osobami. W historii Zacheusza zobaczyła siebie. To człowiek o niskim poczuciu własnej wartości. Nie czuje się godny spotkania z Panem, choć bardzo tego pragnie. I choć jest człowiekiem, który czyni dobro. Ale Jezus dobrze zna wewnętrzny problem Zacheusza i woła go, żeby zszedł z drzewa na ziemię. Kiedy brak nam wewnętrznej harmonii, pewności siebie, robimy rzeczy dziwne. Wchodzimy na przysłowiowe drzewo, bo wydaje nam się, że tam zachowamy bezpieczną odległość. A i tak wszystko zobaczymy. Uciekamy przed Bogiem, bo wydaje nam się, że nie zasłużyliśmy na Jego miłość. A Bóg chce nas spotkać na ziemi, w tej sytuacji, w której jesteśmy. I chce nam tu na ziemi powiedzieć: kocham Cię.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.